Dzień dobry kochani, jestem pod przychodnią w Dąbrowie Górniczej, SAN-VITA. Budynek wysłał do mojego dziecka zawiadomienie, wezwanie na stawienie się na szczepienia. I dzisiaj będziemy próbować się dowiedzieć, jakim to cudem budynek przychodni mnie wzywa dziecko, nie mnie. Zaraz Wam jeszcze pokażę. Postaram się poudostępniać jeszcze Wam. Chciałabym, żeby było sporo osób, żebyście widzieli, jak dokładnie pytać, co robić. Na pewno tych wszystkich dokumentów z przychodni nie należy ignorować. Bierna postawa powoduje to takie tak zwane nasze milczące przyzwolenie. Tu jest dokument, jaki dostałam. Wezwanie na szczepienie. Natomiast list, nie wiem, czy będzie widać, list jest zaadresowany do dziecka. Idziemy z pigułami sobie porozmawiać, gdzie mają rozum. Cześć Damian, cześć Sławek. Mam nadzieję, że będzie spokojnie. Przede wszystkim chcę od strony prawnej, administracyjnej z nimi rozmawiać. Mam przygotowaną gwarancję szczepień, lekarską gwarancję szczepień. Dokument, który jest dostępny u Krzyśka Hutka na stronie, którego pani Justyna Socha nie propaguje, nie reklamuje. Wolą zatrudniać prawników w momencie, kiedy już są kary finansowe nakładane na rodziców. Powiedzcie mi tylko, czy mnie słychać, bo wchodzę tam na słuchawkach i telefon będzie wyłączony, znaczy kamera, telefon będzie w kieszeni schowany póki co. Zobaczymy, jak się zachowują. Nie jest to fajna przychodnia, nie są to fajni ludzie. Jest mnóstwo problemów. A jeszcze Wam coś powiem. Jest to jedyna przychodnia, z jaką się spotkałam, będąc ja dzieckiem, chodząc z dzieckiem swoim do lekarzy, gdzie dzieci zdrowe są przyjmowane w poczekalni do godziny 10:30, Od rana, natomiast dzieci chore od 10:30 do popołudnia są przyjmowane. Dzieci czekają w jednej poczekalni. Także oczywiście żaden sanepid się tym nie zainteresuje, bo depopulacja musi trwać i im jest to na rękę. Kluczyk mam. Idziemy im zrobić reklamę, kochani.
Znowu ja Nowak z tej strony. Wie pani co, lekarz mi wypisał na serum dlaczego?
Ej. Cześć, Kamil.
No to.
Mogę się zapytać o inhalator, bo
Słucham, bo tak i pan na pół godziny.
No ja tutaj tak pan doktor ma.
Inhalator? Do wypożyczenia? Wiem, że tu trzeba było się tu u pielęgniarek zapytać, tak? Bo wiem, że niektóre przychodnie mają odpłatne inhalacje za złotówkę czy coś takiego. No, to trzeba się zapytać.
Dobrze, dziękuję.
Ma wszystko.
W aptece pani mówiła.
Na razie przyjmuję bez zapisu. No, komplet.
Ja powolutku. Dobra, to do widzenia.
Dzień dobry. Ja się chciałam dowiedzieć, kto mądry to wypisał, kto jest autorem, nadawcą tej korespondencji.
Proszę do piąteczki.
Dzień dobry. Ja się chciałam dowiedzieć, kto jest nadawcą tego wezwania. A pani imię i nazwisko?
A w jakiej sprawie?
No to jest chyba dokument, a jest jedynie pieczątka. No budynek mi chyba tego nie wysłał, prawda? Jako nadawca.
Ale jest imię, nazwisko dziecka.
Ale pani imię i nazwisko?
Ale ja nie muszę się pani przedstawiać. Wysłałam dla syna wezwanie na szczepienie.
No właśnie, od kiedy to dziecko jest adresatem, pomijając mnie jako opiekuna?
Wysyłamy zawsze na dziecko.
A kto jest opiekunem dziecka prawnym? Dziecko ma 6 lat, nie umie tego przeczytać.
Ale wysyłamy na dziecko. W razie czego jak wraca do nas, to wpinamy pod kartę.
Proszę panią, to pani dokument idzie.
Nie, to jest zaadresowane na dziecko.
Wszyscy tak piszemy.
Wszystkim tak
Ale to mnie nie interesuje, że wszystkim piszecie.
Piątka ewentualnie.
No piszecie sześcioletniemu dziecku, że ma wezwanie na szczepienie?
No bo wiadomo, żeby było o co chodzi, że do szczepienia coś wiedzieli, że skopercie.
No jak wiadomo, to powinno być napisane. A pani się nie przedstawi jako tutaj pracownik, tak?
Ja tak wysłałam, tak jak powinno wysłać.
No ale to budynek wysłał, przychodnia wysłała, nie pani. Dlatego się pytam, kto imiennie nadał to do dziecka?
Ja osobiście to wysłałam.
Teraz tak, ja dzisiaj państwu taką deklarację zgłaszam i chciałam zaznaczyć, że ze względu na... Ja się tu do przychodni deklarowałam do pani doktor Pieszczyk, prawda? Więc skoro pani doktor Pieszczyk nie pracuje już tutaj z wami, nie współpracuje, to jaki lekarz każe mi zaszczepić dziecko? Bo ja już państwa klientem nie jestem, ponieważ spisując deklarację o usługi lekarskie, zdrowotne, deklarowałam się na przyjęcie do konkretnego lekarza, a nie do konkretnej przychodni, bo nie ma już rejonizacji z tego co wiem, prawda?
Ale deklarację ma pani. Jeżeli pani chce iść za doktor Pieszczyk, to obowiązkiem pani jest przyjść, powiedzieć nam, że mamy przesłać kartę do doktor Pieszczyk. Czy do innego ośrodka.
Ale ja nie chcę. Dobrze, to ja pani dzisiaj informuję, deklaruję, że ja sobie nie życzę, żeby moje dziecko było wpisane do państwa, bo lekarza nie ma, a ja się deklarowałam nie na budynek przychodni, tylko się deklarowałam.
To w takim razie, gdzie pani deklaruje dziecko, żeby mogła kartę odesłać?
Mi proszę wydać.
Nie mogę pani wydać karty.
A kto jest opiekunem dziecka?
Karta idzie tam, karta idzie do przychodni.
Kto jest właścicielem dziecka?
Pokaż, jakie to jest nazwisko. Jakie to jest nazwisko? Zobaczymy, czy pani gdzieś indziej, czy u nas jeszcze pani jest.
Jakubowicz.
Jest w bazie? No to jak jest pani u nas.
Więc ja zgłaszam, proszę dopełnić formalności.
Musi pani nam powiedzieć, gdzie mamy przesłać kartę.
I chciałam poinformować panie dzisiaj, że nie życzę sobie żadnej korespondencji. Jest RODO.
No jest RODO, no.
I ja jako wasz już nie jestem waszym klientem, bo byłam klientem pani Ewy Pieszczyk.
Żeby przesłać kartę, musi pani podać nazwę placówki.
Ale ja nie chcę korzystać, nie korzystamy z lekarza, z usług NFZ-u od 3 lat.
Ale pani nie No to tak jest dla nas.
I lekarza nie ma, ja się deklarowałam na konkretnego lekarza. Proszę mi nie wysyłać ani tym bardziej na dziecko, ani tym bardziej na mnie
Zapytaj się Agnieszki, co to przesłała.
i dysponować moimi danymi osobowymi. I jeszcze panią tu zostawię, jak panie chcą zmuszać nadal ludzi do szczepienia, to niech, proszę pokazać to lekarzowi, niech to lekarz podpisze, że mi gwarantuje, że szczepionka jest bezpieczna, że nie będzie powikłań i że niech się lekarz zadeklaruje, albo pani, jak pani przymusza ludzi i zmusza do...
Ja nie przymuszam, bo to jest pani dziecko i pani obowiązek.
No to proszę, złożyłam dokumenty, proszę wypełnić formalności, wypisać mnie z przychodni, bo ja rozumując normalnie,
No ale teraz w momencie, kiedy pani chce wypisać, no musimy wiedzieć, jaki adres jest placówki, żeby kartę przesłać. I wtedy pani nie da się tak wypisać.
wypisać, ale ja nie chcę korzystać z żadnego lekarza, nie płacę podatków, nie korzystam z NFZ-u, nie łożę i nie korzystam z waszych usług. No. Do widzenia. Kochani, coś to za łatwo poszło. Panie się w ogóle nie burzyły. Ale widzicie, pracownik opieki medycznej nie chce się przedstawić. Wysyła listy i nie chce się przedstawić. Dokumenty, które zostawiłam, zaraz opublikuję. Jest to deklaracja mnie jako kreatora moich danych osobowych, dziecka danych osobowych. Deklaracja zawiera informację, że nie życzę sobie, tak jak powiedziałam, żadnych korespondencji od nich, ponieważ umowa z lekarzem wygasła. Lekarz, który miał pani Ewa Pieszczek, bardzo dobry medyk, pediatra, zrezygnowała ze współpracy z tutejszą przychodnią ze względu na problemy, jakie administracja tworzyła poprzez między innymi szczepienia. Jest to lekarz bardzo świadomy, szanujący zdanie rodziców, stosujący medycynę naturalną.
I deklaracja była podpisana z lekarzem. Umowa jest z lekarzem. W momencie, kiedy lekarz odchodzi z danej placówki, deklaracja traci ważność. Ja nie jestem już ich klientem, ja byłam klientem lekarza, który przyjmuje akurat w tej placówce. I teraz zauważcie, że nie ma możliwości pobrania karty zdrowia dziecka. Wy jako kreatorzy, bo to ja stworzyłam syna wraz z jego ojcem i nie dostaniecie do ręki dokumentów. O dziwo. Deklaracja napisana na czerwono. O karach za korzystanie z moich danych osobowych wszelkich. Chciałam tylko powiedzieć, że to nie pierwsze moje zaznaczanie praw człowieka w tej przychodni. Może dlatego panie były takie, bo znają moją twarz już. Ale jestem trochę zdziwiona, że poszło tak gładko, spokojnie i bez nerwów, i bez kłócenia się. O, ale nie chciała się przedstawić. Pozdrawiam wszystkich. Pamiętajcie, nie należy ignorować pism, które do Was wysyłają. Należy werbalnie, możecie składać pismo, żeby tam wypisali Was z systemu i tak dalej. Mi się nie chce tego pisać, powielać w każdym urzędzie. Ja im werbalnie zgłaszam, że nie mają prawa żadnego nad moim dzieckiem. I tak jak dzisiaj powiedziałam, no niech dopełnią formalności. Pozdrawiam serdecznie świadomych. Zgłaszajcie, idźcie, mówcie, nagrywajcie. Nagrania sobie zachowujcie, bo jest to ważne, tak samo jak każda inna umowa. Umowa werbalna jest tak samo ważna jak kontrakt spisany. No cóż więcej, no. Przychodnia dzisiaj załatwiona, można jechać do pracy. Nie bójcie się, przede wszystkim się nie bójcie. Kreatorem, twórcą waszych dzieci jesteście wy. Nikt nie ma prawa zarządzać i zmuszać do szczepień. Przymusowe zabiegi medyczne Gwarantuje Wam ochronę przed zabiegami niechcianymi medycznymi, gwarantuje Wam i ta prostytucja, konstytucja, ale przede wszystkim Deklaracja Praw Człowieka. A zanim cokolwiek było spisane, cytując Marka Mareckiego, którego pozdrawiam, zanim były regulaminy, deklaracje i inne dokumenty, był rozum. I z niego należy korzystać. Pozdrawiam serdecznie.